Siemano, dzisiaj znowu zagrałem w Steal a Brainrot na Robloxie. Jak widzicie, jestem już po tutaj pierwszym rebirthie i mam tutaj do zebrania naprawdę bardzo dużo pieniędzy, bo przez całą noc tutaj te brainroty robiły. Ale dzisiaj będę naprawdę kradł, bo wczoraj w ogóle nic nie ukradłem. Ale dzisiaj, oj, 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 to się zmieni. W ogóle zobaczyłem, że jest coś takiego jak shop. Jakimś cudem to przegapiłem wczoraj. No ale tutaj można sobie kupić, o, slap, jakiś speed coil. W ogóle takie rzeczy, żeby sobie pomóc trochę. Jak tutaj widzicie, jestem szybszy trochę z tym. Dobrze, sprawdźmy tutaj, o co chodzi. Dobra, 20 sekund jeszcze zostało. I będzie można tutaj ukraść brainrota. Chociaż tutaj z tego co widzę nie ma za bardzo żadnego do ukradnięcia, no bo już tutaj ktoś ukradł. Może jakbym go walnął tutaj samemu. Chociaż trochę zarabia. Dobra, ja spróbuję to ukraść.
Tigrillini Watermelini.
O, niestety troszeczkę poleciałem. Dobra, ale o, tutaj jest jakaś kolejna otwarta baza. Także spróbuję się to coś na górę gdzieś. Czy to jest pusta baza kompletnie? A, w ogóle swoją muszę jeszcze pilnować, bo ja tam mam otwartą. No nie, nikt mi nic nie ukradł, dobra. W sumie nawet się nie dziwię, no bo tutaj za dobrych rzeczy akurat nie ma. Oj, oj, oj. Tutaj jest jakiś lucky block. No ale ta baza jest jeszcze długo zamknięta, także no niestety. Tutaj jeszcze 14 sekund będzie. Nie. Spadaj. O, poleciał. Zablokuję sobie bazę, żeby mi nikt tutaj nie wszedł przypadkiem. Okej, po prostu chyba tutaj zmienię serwer, no bo na tym naprawdę po prostu nic nie ma. Okej, właśnie wszedłem sobie tutaj na nowy serwer i akurat się tutaj otworzyła jakaś baza czyjaś. Także jakiś Spironiro może się uda go wziąć.
Spioniro Golubiro.
O kurde. Proszę, daj mi to, kurde. Oj, oj. Weź mi daj cokolwiek. Cokolwiek, proszę. O, to. Proszę cię, kurna.
Orangutini ananassini.
Słabe to jest przecież. Nie wiem, żeby mi tam zaraz nic nie ukradli w sumie, to ja się może, o, zresetuję. O kurde, blokuję to. Ty, rek. Ma w łeb. Ja sobie tutaj pozbieram wszystko. No i idę szukać jakiejś kolejnej bazy do obrabowania. O, ła, co to było? W ogóle ja nie używam tego speedcoila, no a powinienem. Dobra, uciekam ci. Roblox Najsza. Fajny nick. Goni mnie tam dalej? No, goni, goni. No to po prostu wejdę do swojej bazy. Okej, no i nie widzę tutaj, żeby było coś dobrego do ukradnięcia komukolwiek.
Także możliwe, że znowu trzeba będzie zmienić serwer. Tutaj już jeszcze 3 sekundy zostały. Może zmienię zdanie nawet tutaj. Okej, spróbuję to ukraść.
Spioniro Golubiro.
O nie, Derek przyszedł. O, ty, ty, może mnie nie trafi. O, o, Derek, dawaj, nie! Ty kurde, nie. Ja, ale blisko było strasznie. Dobra, zablokowana baza. O tutaj. O! 7,5, 7,5, dawaj. Daj, no, kurda! Dobra, jest.
Cavallo Virtuoso.
Dawaj, cavallo virtuoso, dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra, uda się na pewno, bo tutaj nikogo nie ma w ogóle. Okej, mam. 7,5 tysiąca na sekundę, patrzcie na to. Dobra, posprzedaję to wszystko inne, żeby mi miejsca nie brakło. Dzisiaj w ogóle nic nie kupuję, bo nie ma dosłownie po co nawet. No, tylko powinienem sobie zostawić Boneka Ambalabu oraz Brr Brr Patapim, no bo one mi są potrzebne na kolejnego rebirth. Ale tutaj jak widzicie już 281 tysięcy, 7,5 tysiąca na sekundę mi zarabia. Naprawdę to jest świetne. O! Bananito jeszcze mogę ukraść, bo chyba nie ma tej osoby tutaj. Nie pilnuję w ogóle kompletnie.
Zini Bananini.
Dawaj, chimpanzini bananini. Ty, kolejny Cavallo Virtuoso. Okej, mam. Ukradłem już dwie rzeczy komuś. No ty! Kurde, czemu nie mogłem zablokować bazy w ogóle sobie? Dobra, masz w łeb. Dobra, szukam nowego serwera. Jest już nowy serwer tutaj odpalany. Zobaczmy, co tutaj jest do ukradnięcia. Także moja baza jest jeszcze przez 19 sekund zamknięta, więc tutaj sobie poczekam. Zamknę ją i pójdę polować. Zobaczmy, co my tutaj mamy, więc jeszcze. Tutaj nie do końca. Tutaj jest Jace Base, ale ona jeszcze przez półtorej minuty jest zamknięta. Tutaj mamy, o, też. No ale to jest naprawdę nie najlepsze. To chyba trzeba będzie znowu zmienić serwer, no bo tutaj naprawdę nic prawie nie ma. Za chwileczkę zmienię sobie serwer, ale najpierw zrobię sobie rebirtha, żeby mieć już czystą kartę na tym kolejnym serwerze. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Udało się zrobić kolejnego rebirtha, ukraść kilka rzeczy. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, może będzie jeszcze dzisiaj. Nara.